Siemanko, z tej strony Adryan i w dzisiejszym odcinku czeka nas ogromny pack opening. Ale zanim do niego przejdziemy, to chciałem wam podziękować za aktywność pod ostatnimi filmami, bo jest ona naprawdę fajna, jak zresztą widzicie, i mam nadzieję, że to utrzymamy. Także, drogi widzu, świąteczna łapka w górę, mile widziana i też nie wiem, kiedy dokładnie to oglądacie, ale jeżeli jeszcze podczas świąt, no to życzę wam wesołych świąt. Natomiast przechodząc już do treści dzisiejszego odcinka, to zobaczycie w nim nagrody sezonowe i tygodniowe za Division Rivals, World Cupowego pika kampanii oraz nie jedną, bo aż dwie paczki 20 razy 84+. Ja standardowo przypominam jeszcze o subskrypcji kanału, koniecznie z dzwoneczkiem, by nie przegapić kolejnych filmów i streamów, a w komentarzu dajcie znać, czy trafiliście już jakąś kartę Winter Wildcard. Chciałbyś zagrać takimi kartami, ale brakuje ci coinsów? W takim razie wbijaj na supercoinsy.pl. Masz tam dostępne coinsy na każdą platformę, szybką dostawę, niskie ceny i prawie 100% gwarancji bezpieczeństwa. Uwaga! Ruszyła specjalna świąteczna promocja na coinsy. Do każdego zamówienia na minimum 200K coins dostaniecie kartę specjalną gratis w prezencie. Możecie też skorzystać ze specjalnego świątecznego rabatu i wziąć udział w codziennych konkursach. Link w opisie. Polecam. O, walkout pierwszy na dzisiaj, okej. Ej, już z takich byle jakich paczek coś trafiamy, to co dopiero będzie w nagrodach za Rivalsy, które otworzymy za chwilę, sezonowych i tygodniowych, co potem będzie w nagrodach za FUT Champions, a strach pomyśleć, co potem wyleci w paczce 20 razy 84+. O, walkout znowu, ty! Jak tu oddaję w takich paczkach słabych walkouty, to naprawdę dzisiaj się będzie działo chyba. Alisson. I kolejny walkout, ej, let's go! Ale daje świąteczne prezenty, tylko fajnie było, jakby jeszcze karty eventowe zaczęło dawać. Dobra, trzech rzadkich złotych piłkarzy Premier League, które ci De Bruyne albo Kante zielony. Nie, ale jest walkout? Tak! Ej, Anglik na PO i to jest Trencik, kurde, ale sypią. Mega paka, której to trafimy. Walkout znowu, co jest grane? Ale lecą jeden za drugim. Kalidou Koulibaly tym razem. Zawiera twórcę historii FIFA World Cup i ikonę, czy tam jakiegoś bohatera na wypożyczenie. No to dobra, otwórzmy to. Aha, w ten sposób. Tajemnicza paczka zimowej karty wieloznacznej i pod tym jeszcze jakiś pytajnik mały. Nie mam pojęcia, o co z tym chodzi, ale otwórzmy to i przekonajmy się, co się tutaj wydarzy. Jest karta wieloznaczna faktycznie, nie oszukali mnie. Aha, Randolph, okej. O, 5 na 5 gwiazdek, już serio robię skillrun bramkarzem. Odbieramy te nagrody za Rivalsy, zarówno tygodniowe, jak i sezonowe. Oczywiście Liga Elitarna, tak jest, udało mi się ją wbić ostatnio. I wiecie co, ja tutaj idę dzisiaj na całość, biorę paczki niewymienne, bo ja liczę na jakąś potężną kartę Winter Wildcard w tych paczuszkach właśnie, także zabieramy sobie dużo paczuszek, bo paczek aż 6 plus jeszcze ten jeden player pick. No i do tego zaraz tutaj jeszcze nam się pojawią nagrody sezonowe, ale najpierw tego pika właśnie sobie otworzymy. Nie spodziewałbym się nikogo potężnego, no ale przekonajmy się. Ruli duplikat, więc weźmiemy Majera. No i sezonowe, niestety nie są to te wymaksowane nagrody, bo nie grałem aż tyle, ale tak czy tak jakaś paka za 100k jest. Dwie paczki za 50 i trzy paczki za 100k. No jak ja tutaj nie trafię karty Winter Wildcard, to się zdenerwuję, także jedziemy. Paczkę rzadkich zawodników i w niej mamy chyba tylko ekrany, więc szału nie będzie i to jest Castells. Jedziemy Z kolejną za 50 tysięcy monet paczką, ale chyba znowu nie będzie nawet walkoutów nic. Mam rację? Mam, bo to jest Kostic, ale 8 piątka też nie jest zła, nie? Pierwsza z trzech paczek za 100 tysięcy na dzisiaj. No teraz to już się tutaj musi zrobić zielono. Otóż nie. Będzie znowu zwykła karta i to jest Tilemon. No nie no, do szału nie ma. Jedziemy, druga gruba paka za 100K na dziś. Jest, jest! Zielony. Kto? Francja, Anglia, czyli bramkarz Butland. No dobra, będziemy mieli kolejnego bramkarza z 5 gwiazdkami sztuczek. Na pewno z tego skorzystamy, widzowie. No ale dobra, nie będę narzekał, bo jest zielony. Ten Butland kosztuje ponad 50 tysięcy. Może sobie go przetestuję na bramce. Wzrost ma duży, więc może całkiem nieźle bronić. Ostatnia paka za 100K za Rivalsy, bo potem jeszcze tych paczek będzie pełno, między innymi za FUT Champions. I tutaj będzie zwykły walkout bez karty Wildcard. Lukita Modric, jeden z najlepszych pomocników ostatniej dekady zdecydowanie. No i przyszła pora na pik kampanii, zrobione oczywiście za darmo, bo te wymagania są takie właściwie, jakby ich nie było i myślę, że każdego z nas stać na to, żeby takiego pika sobie strzelić. Jaką kartę z tych eventów World Cupowych otrzymamy, jakie dwie właściwie do wyboru. Zobaczmy, co tutaj trafimy. No wezmę sobie tego Portugalczyka, wyższy overall po prostu. Dobrze, przystopujmy na chwilę z contentem i przejdźmy do dokończenia ligi weekendowej, świątecznej ligi weekendowej, w której to mamy bilans 13-4, więc nie jest najgorzej, no ale to też nie jest taki bilans, jak mieliśmy przed tygodniem, kiedy to zrobiliśmy. 18-2, teraz liczę na to, że uda się to wyciągnąć na 16-4, ale nie oszukujmy się, będzie ciężko. Tak wygląda nasza jedenastka, wrócił tutaj Dembele za Rodrygo, bo tym Rodrygo grało mi się już po prostu słabo, dlatego znowu pykamy sobie czerwoną kartą Francuza. No i ten Butragueño trafiony ostatnio z paczki z ikoną, radzi sobie przyzwoicie. 35 spotkań, 21 bramek, 16 asyst. Nie jest to jakaś karta niesamowita, ale jest jak najbardziej w porządku i da się nim grać. Także co? Lecimy i gramy! Dobra, jedziemy, widzowie. Co my tutaj mamy w składzie naszego rywala? No mamy kilka niezłych kart, ale to nie jest jakiś niesamowity team. Ładnie, Leao. Kylian Mbappé i to jest brameczka, let's go! Butra? Let's go, 2-0. Jest coś, czego mi brakowało przez całe to FUT Champions, czyli skuteczność. Przynajmniej na razie. Chyba tak odklejony ten Dembele. Pięknie i Butra na 3? Na 3, come on! I to będzie Rage Quit? Dobra, bardzo solidne pierwsze spotkanie. Pierwsze spotkanie na wizji dzisiaj, że tak się wyrażę. I bilans 14-4. Dobra, jedziemy po 16 winów, widzowie. Tym razem Alligator FC naszym przeciwnikiem. Wow, Vieira robił za swapy. I szybki atak, bardzo szybki atak, trzeba będzie uważać. Pięknie Mbappé. Leao. Leao zapakował okienko. Jedziemy. Kylian. Come on, pięknie. Rage Quit? Tak jest! Jedziemy, widzowie, z meczem o 16-4. Może jednak się uda to wyciągnąć. Mecz o wszystko, mecz o marzenia. Mecz o 16-4. Piastów FC naszym przeciwnikiem. A skład Piastowa wygląda podejrzanie normalnie. Obaj ran na napadzie będą posyłane na pewno prostopadłe piłki, na to trzeba uważać. Gramy!
Kylian! Kylian, musisz! Let's go! 1-0 Mbappe! Zaczyna się świetnie. Nie, no, no. Ale fart, co tu się stało? I Leo? Leo? Okej, szybka odpowiedź. Oj, oj. Nie, no za łatwo. Totalnie się skupiłem tylko na jego owajranie i nie widziałem, że ten Dembele tam tak wybiega. Wracam mu pod nogi oczywiście. No ja pierdzielę. Ciężko się nie irytować w tym momencie, w tym meczu. Musisz, Leo. Let's go. 3-3. Niesamowite. Graj, graj. Leo, błagam. Leo! Nie! Ale to zepsułem, mogłem jeszcze podbiec. Po co ja... Nie! Nie, no jakim cudem to jest słupek? Ja pierdzielę! Nie. Dałem się porobić, to jest tylko i wyłącznie moja wina. Ale naprawdę sporo pecha. Sporo pecha w tym meczu. Ten słupek był najgorszy. Szkoda, że to oczekiwane bramki nie grają, bo on chyba robił 19-1 wtedy. Kurde, najgorsze jest poczucie, że naprawdę mam wrażenie, że zasłużyłem na to, żeby te 16 winów zrobić. Dużo meczy jest przegranych na styku w tym tygodniu, tak jak na przykład ten, który widzieliście, ten ostatni decydujący. Teraz już czasu nie cofniemy, nie przejmujmy się, są święta, trzeba się radować. Może w nagrodach oddam. No mamy 3 piki, mamy paczkę za 100, za 125k, paczkę 5 dodatkowych piłkarzy 8-3+ i 50 tysięcy monet. Po prostu chcemy coś fajnego trafić. Może karty eventowe, kto wie. Zaczynamy od Gündogana. Skromnie. Zobaczmy, obyśmy poszli teraz z overallem w górę. Z overallem w górę poszliśmy, ale to też nie jest szałowy traf, bo to jest tylko Rodri. Zobaczmy, jaką kartą zakończymy te piki. I jest Arnold 8-7. Tego Arnolda bierzemy, jego sobie spikseluję i przywrócę. I lecimy z paczkami. Ja zacznę sobie od tej paczki 5 rzadkich piłkarzy 8-3+. Dajcie, dajcie zielonego. Otóż nie, jest walkoutik, jakiś skromny, zwykły. Thiago Silva? Thiago Silva, no dobrze. A oprócz Thiago Silva jeszcze ktoś? No jeszcze Barella. No nawet niezła, jak na tą paczkę to jest spoko. Let's go, paka o wartości 100 tysięcy monet. No to teraz karta eventowa, co? Aj, nadal będziemy jeszcze musieli na nią poczekać. To jest zwykły walkout Rodriego 8-7. Ostatnia paczka, jeżeli chodzi o nagrody. Troszkę się boję, że będą one lekko bezpłciowe. Zobaczmy, co w paczce Ultimate widzowie trafimy. Oj, niestety, jest bez karty eventowej, pewnie bez walkoutu też. Busquets, o nie. O, Chong, no dobra. Jest karta eventowa, ale i tak wiadomo, szału nie ma, no on zbyt dużo nie kosztuje. No i moi drodzy, przyszła pora na danie główne tego odcinka. Paczka 20 piłkarzy 84+. Mam nadzieję, że trafimy jakieś karty eventowe. Wiadomo, najlepiej by było tutaj trafić jakiegoś eventowego João Felixa, Kevina De Bruyne, Kante, Dembele, Mendiego.
Tomoriego, ale będzie co będzie. Niech te emocje się już rozpoczną. 20 razy 8, 4 plus i niech się dzieje co chce. Oczywiście liczę tutaj na kartę eventową. Czy ja nie trafię żadnej z nich? Nie no, nie róbcie sobie żartów ze mnie nawet. Te karty mogą się jeszcze kryć w paczce i na pewno tam będą. Już dzisiaj tak miałem, że otworzyłem paczkę i dopiero później były karty Winter Wildcard, tak? Zobaczmy, co jest pod Arnoldem w paczce. Szczerze powiedziawszy, myślałem, że trafię tutaj kilka tych zielonych kart, a nie trafiłem żadnej. Mam taki ból dupy przez poprzednią paczkę, że muszę otworzyć jeszcze jedną, żeby się odkuć. Możliwe, że ten ból dupy jeszcze się zwiększy, który już posiadam w tym momencie, ale może właśnie ta paczka będzie lekarstwem na tą dolegliwość. Tutaj totalne odkucie i tutaj w środku są trzy karty Winter Wildcard. Albo David De Gea. Może pod Hiszpanem coś? Jest 5 walkoutów. To już więcej niż w poprzedniej. Coś tutaj? Jest! Tolian! Warty 25 tysięcy końców. Warto było. Paczki się oddały raczej średnio, no ale nie zmienia to faktu, że na koncie mamy 650 tysięcy końców i możemy sobie ten skład przebudować. I przebudowę tej jedenastki zaczniemy od tego, że Dembele znowu wróci sobie na ławkę. On tak ostatnio cały czas ławka, pierwszy skład i ciągle na zmianę. No i będziemy się również żegnać z Rafaelem Leao, co do którego mam więcej odczuć pozytywnych niż negatywnych, ale musiałbym się naprawdę bardzo długo zastanowić, czy warto jest za tę kartę płacić milion monet. 5 sztuczek, bardzo szybki, ale czasami lekko ociężały. Strzały niezłe, ale nie kończy wszystkiego Portugalczyk. Zdarza mu się czasami nie wykorzystać jakiejś setki. No a w miejsce tych dwóch zawodników, których wyrzuciliśmy sobie ze składu, pojawiają się po pierwsze Antoine Griezmann w wersji 89. Za Rafaela Leao wchodzi Francuz i nie wiem, czy ta karta nie będzie nawet ciekawsza. Oczywiście jest on trochę wolniejszy, ale gwiazdki 5 na 5 to będzie robiło niesamowitą robotę. Do tego dobrze ocenione strzały, wyżej niż u Portugalczyka, podobnie jeżeli chodzi o podania, dribbling znakomity. No i oczywiście nie byłbym sobą, gdybym do składu nie zakupił świeżej karty eventowej, którą w tym wypadku jest João Felix, wersja 89, gwiazdki 5 na 4, koszt 900 tysięcy końców, to jest dość sporo. 90 tempa, dribbling również znakomity, strzały i podania niezłe. Mam nadzieję, że Portugalczyk będzie, mówiąc kolokwialnie, oddawał po prostu. No i tutaj jeszcze jedna zmiana, Roberto Carlos za Theo Hernandeza pod zgranie. Dajcie znać, co sądzicie o tym składzie, kogo na moim miejscu byście stąd wyrzucili, kogo być może dodali. A w tym odcinku to już na tyle. Żegnam się z wami. Piona.